Wszystko zaczęło się dobrych czterdzieści dwa lata temu. No rzeczywiście, zdałem do szkoły teatralnej. Pan tu pięknie podał tę nazwę. Państwowa Wyższa Szkoła Filmowa, Telewizyjna i Teatralna w Łodzi imienia Leona Schillera. Jak już zostaliśmy studentami, to ukuliśmy nową nazwę. Państwowa Wytwórnia Surowych Fistaszków, Twardych Wafelków i Tenisówek. Zmieniło się dużo, ale czy wszystko? Chyba nie. Wyobraźnia ludzka zawsze zostanie ludzką wyobraźnią. Talent zawsze zostanie talentem. I to chyba się nie zmieniło. Myślę sobie o tym czasem, nawet tak z kolegami starszymi rozmawiamy. No myśmy się zmienili, to na pewno. Ja się postarzałem, więc muszę brać poprawkę na tak zwane no, starcze sarkanie, czy też mar- marganie, tak staruszek coś tam sobie po swojemu gada. Może zmieniło się coś takiego, jakby wyobraźnia jest odrobinkę, zdaje mi się czasem, przykurzona lub przykryta, ukryta głębiej. Kuźwa, jak ja nienawidzę ludzi, no! Że oni tylko we wszystkim przeszkadzają. A jak, człowieku, jak tylko ci się zaczyna trochę lepiej powodzić, to zaraz czegoś od ciebie chcą, nie? Nie, ale wy spokojnie, wy spokojnie, wy to chcę, żebyście mnie kochali. Zaczynałem szkołę w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Wychowałem się na Bałutach. I przecież nie śmiem twierdzić, że dzisiejsza młodzież nie bawi się w różnych bohaterów na podwórkach. Ale jak się dowiaduję, okazuje się, mniej się bawi. Wie pani, nie przeżywają może młodzi ludzie podwórkowych bitew yy, Apaczów yy, z, z, z Kamanczami, wie pani, jak z Winnetou. Bądź może nie, nagle nie pragną wszyscy mieć szpad czy szabli, jak oglądaliśmy pierwsze odcinki Zorro, prawda? Bądź w Trzech Muszkieterów, których przeczytaliśmy, które było naszą literaturą. I podwórko pełne było Trzech Muszkieterów. Każdy chciał być Portosem, Aramisem, D'Artagnan. To, to tak było. Dziś, zdaje się, młodzież tego tak nie przeżywa. A więc może, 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 bo może przeżywają jakieś inne zabawy. Może nie są dzisiaj wszyscy Tomkiem Wilkowskim, dobrze chyba pamiętam, z, z, z przygód Tomka na Czarnym Lądzie, czy innych książek tej serii. Czyli nie uzewnętrznia się i nie wyrasta taka dziecięca wyobraźnia, która później łatwiej może w szkole ją wydobyć. Ona dzisiaj jest może trochę głębiej ukryta. Trzeba to wyzwolić.
Trzeba to odkryć, trochę czasem odkopać nawet. Słowem dogrzebać się do niej. A może ona się wcześniej jakoś tak ujawniała szybciej. Może. Mówię może, bo przecież tutaj też nie ma żadnej reguły. Największą nagrodą jest odbiór przedstawienia. Tak, odbiór przedstawienia jest ważniejszy. Najpiękniejszą nagrodą to jest ten portrecik, który dostałem dzisiaj od młodzieży. To to jest, wie pani, piękne. Gram tysiąc dwieście monodramów, które w zapisie swoim sceno-, scenariuszowym zaczynają się zazwyczaj od różnych konfiguracji, ale dobry wieczór. Mm. Bodaj po pięćsetnym przedstawieniu mówię do mojej inspicjentki, która tam opiekuje się mną, mówię, słuchaj, Ewa, ale co ja mam dzisiaj powiedzieć? No bo tekst niby znam, niby wiem, słowa te same, ale czasy już się zmieniły. A ona mówi bardzo rozsądnie i rezolutnie, zacznij od dobry wieczór, a potem jakoś się to ułoży. Cisza jest bardzo wymownym odruchem, że tak powiem, publiczności. Bardzo wymownym. Jest bardzo ważne mieć wyczucie ciszy, że to nie jest pusta cisza, gdzie ludzie... Ale to jest cisza pełna zainteresowania, pełna napięcia. Aktorzy rozróżniają, można by nawet pokusić się o jakiś opis różnych cisz na widowni. Prawda? Ta jest taka, ta jest taka, ta jest inna. Bo śmiech, ten, ten taki, czy też uśmiech, czy też nawet jakiś rechot, to jest w kategoriach, no dobry żart został powiedziany, ktoś to zrozumiał, poszło. Ale ta cisza to jest ciekawsza. Czyli reakcja publiczności, jakakolwiek by nie była, ma ogromny wpływ na powodzenie przedstawienia. Mama, która kochała teatr, jakoś na moje przedstawienia się nie, nie zjawiała. Wreszcie po ośmiu latach słyszę w teatrze, ja już nie mieszkałem w domu, pani Wrocławska przyjedzie. Mama już nie chodziła, na wózku przyjechała na przedstawienie. A wspomnieć jeszcze muszę, że ilekroć były jakieś święta, imieniny i matka moja składała mi życzenia, to po tych życzeniach zawsze do ucha mi szeptała takie pytanie. Syneczku, czy już się nabawiłeś? Jak byłem w szkole teatralnej, jak byłem aktorem. Naprawdę to nie wiedziałem, o co jej chodzi. Jakoś nigdy nie śmiałem zapytać, o co tu chodzi. Po tych ośmiu latach przyjechała na premierę jakiejś sztuki. A tam, cieszyłem się bardzo. I od mamy dostałem wtedy album. Album. I jedyne moje lata jakoś udokumentowane, porządnie, ze zdjęciami.
Z recenzjami, z tytułami zapisanymi. To mam od mamy. Chyba taki wielki, no bo wielki człowiek teatru Peter Brook powiedział, teatr nie zbawi świata. I to chyba pod tym się trzeba podpisać. Ja się pod tym podpisuję, teatr nie zbawi świata. Ale jeżeli zbawi, no źle, jeżeli nie tam, nie, nie zbawi, a jeżeli da radość, da moment zastanowienia choćby jednemu widzowi, to to jest nasz sukces. W morze spienione, w szumiące morze gwiazdy spadały i nikły. Oto ci serce dzisiaj otworzę. To przypływ, miła, to przypływ. Mówiłem sercu, milcz o miłości serce uparte i dumne, a miłość rosła we mnie jak kościół, dokąd wniesiono już trumnę. Słowa miłości, słowa rozpaczy zdławiła noc głuchoniema. Kochać to znaczy dotknąć, zobaczyć, a ciebie nie ma. Nie ma.